Moi drodzy, poświęcę na to całego TikToka. Na to zajście poświęcę całego TikToka. Swojego osobistego, prywatnego na moim kanale, bo już mnie szlak trafia. Kierowca chciał uniknąć zderzenia z nadjeżdżającym samochodem, bo wpadł ten samochód w poślizg, jechał dwadzieścia na godzinę, opony są zimowe i utknął w takim rowie. Wołając straż miejską, obojętnie kogo, słuchajcie, żeby go wyciągnął oprócz prywatnych kierowców, naraża się na mandat, gdyż nie dostosował prędkości do y, panujących warunków, dwadzieścia na godzinę. No okej, okej. Ale dzisiaj sobie wyobraźcie, że ta droga jest gminna, za chwilę za zakrętem ona jest yy, no tego drugiego zarządcy, jak to się nazywało? Powiatowy, powiatowego zarządcy dróg. A wyobraźcie sobie, że coś takiego macie w domu przed, yy, na chodniku przed, dom, przed domem. I co? Przyjeżdża straż miejska, Domelos, masz nieodśnieżone, pięć stów mandatu. A i nie ma, że nie ktoś nie dostosuje sobie prędkości do maszerowania. Złamie nogę, musisz zapłacić. A tutaj, słuchajcie, ryba psuje się od głowy, moi rządzący. Ryba psuje się od głowy. Ach, pozdrawiam was serdecznie. Ciągniemy.